Pomiędzy to tytuł wernisażu Marzeny Uryszek, wieluńskiej artystki, który odbył się w Miejskiej Gminnej Bibliotece Publicznej. Na wystawie znalazły się obrazy, rzeźby i fotografie.
Wybrałam jakąś cząstkę swojej twórczości, było to trudne. Starałam się, żeby jakoś ze sobą były spójne. Może troszeczkę dotyczą natury te wybrane przeze mnie obrazy. Dotyczą natury. Nie jest to takie rzeczywiste odtworzenie świata. Jest to takie właśnie zawieszenie.
Bardziej abstrakcja?
Właśnie może nie. Może to jest taki świat pomiędzy abstrakcją a rzeczywistością. Są to takie powidoki tylko rzeczywistości. Zawsze tak staram się, żeby właśnie nie dopowiadać do końca. Nie interesuje mnie odtwarzanie rzeczywistości. To jakby kiedyś mam za sobą ten okres, odtwarzanie rzeczywistości. Raczej lubię światy jakieś bajkowe, wymyślone przez siebie.
Prace zaprezentowane na wystawie w zasadzie powstawały jednocześnie. Obrazy artystka namalowała najszybciej, spontanicznie, natomiast rzeźbom poświęciła dużo więcej czasu, między innymi z powodów technicznych.
Są też tutaj statuetki, które też są jakąś tam dziedziną mojej pracy, też mi bliskie. Ten materiał to jest już w ogóle chemia <laughs> zupełna. To już nie będę tutaj się w te niuanse techniczne zagłębiać. W każdym razie to jest, powiem tylko, żywica. O. To są odlewane rzeczy. Ceramika, no wiadomo, glina wypalana w piecu.
Natomiast obrazy malowane?
<laughs> To jest jak najbardziej tradycyjna technika, olejna, stara, sprawdzona. W tym się najlepiej czuję. Jest technika temperowa, akwarelowa, jednak najbliżej mi jest przy tym zostać.
To już ósme spotkanie z artystką plastykiem, jakie zorganizowała Miejska i Gminna Biblioteka Publiczna. Marzena Uryszek mieszka w Wieluniu, jest absolwentką Wrocławskiej Akademii Sztuk Pięknych Wydziału Malarstwa i Rzeźby.
Swoje umiejętności doskonaliła pod okiem najwybitniejszych profesorów, proszę Państwa, a mianowicie jeśli chodzi o dyplom, to uzyskała w pracowni pana profesora Krzysztofa Skarbka. Również dyplom w pracowni rzeźby u pani profesor Grażyny Jaskierskiej i wreszcie w pracowni multimediów u pana profesora Przemysława Pintala. Naprawdę najwybitniejsze nazwiska, ale jest również nasz gość absolwentką studiów podyplomowych, a mianowicie wiedzy o kulturze.
Na co dzień artystka Marzena Uryszek uczy plastyki w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Janusza Korczaka, przed którym znajduje się rzeźba jej autorstwa upamiętniająca tragedię z 1 września 1939 roku.
Jest autorką również wielu tablic pamiątkowych, między innymi na Kościele Świętego Wawrzyńca w Dąbrowie, ale też tablicy, która upamiętnia poległych w latach 1914-20 21 to oczywiście ta tablica, która znajduje się na banku PKO SA.
Prace artystki znalazły się na wielu ogólnopolskich, ale też i międzynarodowych wystawach, plenerach i konkursach. Marzena Uryszek jest członkiem Związku Artystów Plastyków oraz Polskiego Związku Artystów Pedagogów Ceramiki i Rzeźby, a od niedawna Towarzystwa Przyjaciół Wielunia. Na dłuższą relację z otwarcia wystawy, którą można podziwiać do końca czerwca w Miejskiej Gminnej Bibliotece Publicznej, zapraszamy do Kulturalnej TVK już za tydzień.